Cześć, z tej strony Rogu, kontynuujemy sobie serię Zagrajmy w God of War, no i ruszajmy z Kratosem i Atreusem przed siebie.
Świetnie, teraz ledwo widzę.
Mamy światło. Dasz radę.
Jest za szybki!
Użyj strzał!
Pomogłoby, gdybyś światło wiedział, gdzie strzelać.
Jest w końcu pokonany. Te stwory.
Użyj słuchu. Przystosuj się.
Robię to.
Przeczytajmy sobie, co tutaj będzie. Upiór trucizna. Mama powiedziała mi kiedyś, że wiedźmy zyskują magię Seidr w zamian za swe dusze, które zaprzedają kawałek po kawałku. W końcu tracą ostatnią cząstkę człowieczeństwa i stają się upiorami. Potrafią dosłownie rozpływać się w powietrzu. Te konkretne upiory charakteryzuje również zatruty oddech i dotyk. Jego morowy pył niesie ze sobą ryzyko zatrucia. Jeśli ojciec w niego wejdzie, otrzyma obrażenia i zostanie zatruty. Tworzona przez niego wyrwa omija przeszkody, żeby nas dosięgnąć. Ojciec ma większe szanse na unik, jeśli poczeka, aż szczelina będzie bliżej. No dobra. No i teraz poruszajmy przed siebie. Tylko pytanie, w którą stronę, bo tych dróg jest wiele. Zdaje się, że tutaj mogę strzelić, żeby tam dotrzeć. A zatem spróbujmy to zrobić. Strzelmy sobie. Tak jest. Zobaczmy jeszcze tutaj. Aha, stamtąd przyszliśmy. Tutaj też coś mamy, ale tam się zdaje, że nie możemy przejść na razie, póki co. Tu coś jeszcze mamy.
Jak mamy się przedostać bez kryształu?
Znajdziemy go.
Tutaj chyba to jest to na te drzwi chyba. Jeszcze jeszcze zobaczcie tam. Też, też strzelimy.
Może skorzystasz z oczu? Tam jest pokój.
Tak jest.
Chłopcze.
Tylko pytanie, czy najpierw tam mam przejść, czy tutaj? No zobaczmy. Chodźmy. Zobaczcie, jak tu jest dużo przejść. Zaraz z tego skorzystamy oczywiście. Tylko jeszcze jestem ciekaw po tej drugiej stronie, co tam, co tam możemy znaleźć. Pamiętajmy, że w tej grze niezwykle ważne są wszystkie te skrzynie. O matko. Tak jest. Rozwaliliśmy dziada. Także brawo. I się uzdrowimy. Myślałem, że jeszcze tutaj jakiś nas spotka upiór, ale nie. Z tego nie można skorzystać. Aha. Zobaczcie. Tu jest ta zagadka z tym. Hmm. Teraz trzeba będzie to rozkminić. Jak tutaj to zrobić. Zatem zobaczmy.
Nie, nie działa to w ogóle. Aha. Ciekawa sprawa. Czyli w ogóle na razie tego się nie da ruszyć. Może w późniejszym etapie gry. Bo póki co się nie da. Może ja coś źle robię. Ale nie, tego się nie da chyba na razie z tym nic zrobić, także biegnijmy tam. O nie. Kolejna. Jakaś ta stwór. Atreusie, pomóż nam. Tak jest. Schowamy na razie Lewiatana. I teraz szybko dawamy mu. I R trzy i po gościu. Brawo. No i rozwaliliśmy gościa. Dobra, idźmy dalej z Atreusem. Dobra. Będę prosto po prostu grał. Idźmy tutaj środkiem. Aha, nie da się tu przejść. A, myślałem, że się da. A to. A to ci numer. Czyli czegoś nie zrobiliśmy najwidoczniej. Skoro...
Strasznie długo tu stoimy.
Skoro nie możemy przejść, tutaj coś jeszcze jest. Ale przecież tego też nie można wziąć. Atreus już nawet narzeka na, na to, że nie mogę tu nigdzie przejść. A może ja czegoś nie widzę po prostu. Tak czasem bywa. Hmm. Ale co bym miał tu niby zrobić? Nie, nie widzę tutaj innego wyjścia. Nie no, spróbuj, spróbujmy jeszcze raz. Nie, to nie ma znaczenia. Nieważne jak rzucę, to... Hmm.
Dobra, słuchajcie, już rozkminiłem, jak tutaj to zrobić i trzeba było tutaj strącić ten kryształek.
Strasznie długo to
On się tutaj znajdował u góry. Już go wziąłem tutaj.
Na pewno sobie z tym poradzisz? Wolałbym, żeby nic cię nie spowalniało w czasie walki.
No i wracajmy teraz, aby włożyć go tam po drugiej stronie.
Zachowaj czujność i bądź cicho.
I dzięki temu będziemy pewnie mogli powracać te, te runy. Ma to w sumie, ma to w sumie wszystko sens. Gra jest naprawdę niezwykle dobrze zrobiona, jeśli chodzi o gameplay. I teraz trzeba użyć Lewiatana, żeby tutaj poobracać te... Ale jeszcze nam się to nie zaświeciło? Aha, jeszcze pewnie, pewnie trzeba to obrócić, czy coś? Tak jest.
Hmm, dokąd teraz idziemy?
Tylko czemu? Hmm. Nie, dalej. Dalej nic. A, słuchajcie, mam pomysł. Można przecież też jeszcze Atreusa tutaj wykorzystać. Tak jest. I teraz musimy to ustawić koniecznie tutaj, żeby się runy zgadzały. Czyli...
Jest, brawo. Udało się. I mamy tutaj przejście do, do skrzyni. Także brawo. Pokonaliśmy to, ten, tę zagadkę. Wyświetlmy sobie, co to jest. Runiczne łuskowe naramienniki. Można to przymierzyć, tak? No dobra. Niech będzie. No i cóż, chyba tutaj na razie tyle. I co nam to dało jeszcze? Czy możemy tutaj teraz gdzieś się wybrać? Zobaczmy.
Chyba tutaj już chyba się nie da nic zrobić, zatem weźmy ten kryształ i chodźmy go tam włożyć. Tam było to takie jedno jeszcze jakby miejsce na, na ten kryształ, więc tam go włożymy.
Strasznie długo tu stoimy.
Usadzimy go tam. I tutaj właśnie w tym miejscu go umieś-, umieścimy i zrobi nam się przejście. Dobra.
Chłopcze, strzelaj!
Wiem, jak to działa.
I teraz strzał. Brawo. I chodźmy teraz tutaj. No i przechodzimy sobie. Tu się spodziewam, że spotkamy jakieś stwory znowu.
Wreszcie możemy użyć tej samej misy z piaskiem, która nas tu sprowadziła. Chcę się stąd wydostać.
Czekajcie, tam mamy skrzynię. Znowu z takimi tymi runami. Tak jakby trzeba było znowuż złamać jakieś. Ale żadnych nie widzę tutaj. Nie na razie. Pewnie gdzieś coś się może pojawi. Jeszcze weźmę sobie tutaj jabłko, które nas uzdrowi. I tutaj pobracajmy to. Tak jest. Aha, tam trzeba to zamrozić, ale dobra, to za momencik. Bo jeszcze chcę sprawdzić, co tutaj jest. Mamy kolejne jabłuszko. Tutaj nie wiem, co to jest, ale zobaczmy. O matko. Ja cię. Co to jest? Będę zaraz z tym walczył.
Jest. W końcu się udało pokonać tego strasznego stwora.
Nie, to niemożliwe.
Bardzo dobrze.
Co on mówił?
Mówił, że popełniliśmy błąd.
Zdobywamy jakieś runiczne przywołanie. Bardzo dobrze. Wystarczy, że wciśniemy kwadrat i będziemy mogli to wykorzystywać.
Super.
Pomogliśmy złej stronie?
Yy...
Niech zgadnę. Zaraz mi powiesz, że nie powinniśmy byli się wtrącać.
Teraz już rzeczywiście tutaj sprawdźmy to.
Wystarczy. Pamiętasz odpowiedź?
Tak, tak.
O matko, gdzie my jedziemy?
Chłopcze, przeczytaj to. Chłopcze, co tu jest napisane? Rozmawiasz ze mną tylko, gdy czegoś potrzebuję.
Chcesz mi coś powiedzieć?
Powiedziałem, że rozmawiasz ze mną tylko, gdy mam coś dla ciebie przetłumaczyć.
Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze zjechać na dół, bo tam
Gdyby mama tu była.
Gdyby twoja matka żyła, to w ogóle by nas tu nie było.
jeszcze parę spraw na dole chciałem załatwić.
Atreusie.
Zapomnijmy o tym.
Aha, tak to działa.
Dobrze.
To się jakoś teraz obraca, tak? Mhm. Dobra. Pytanie, czy będziemy mogli teraz wrócić? Czy będziemy mogli wrócić na, na dół? No, zobaczmy. Czy wracamy na dół? Nie. A nie, dobrze. Całe szczęście. Bo na dole jeszcze parę spraw do załatwienia. Ale myślę, że w tym odcinku to już tyle. Był z wami Rogu. Bardzo miło było. Bardzo mi było z wami miło w tym odcinku. No i następnym razem spotkamy się już tam na dole. Także do następnego razu. Cześć! Subskrypcja mile widziana.